Na pewno kojarzycie to takie fantastyczne uczucie, kiedy idziecie sobie do kina bez jakichś wygórowanych oczekiwań, ale wiecie, że będzie grać wasz ulubiony aktor, więc chociaż to się uda na pewno, a potem wychodzicie z kina i okazuje się, że hej, to był świetny film.
No ale chyba można powiedzieć, że po Duńczykach spodziewamy się sporo, bo co chwilę mają kolejnych kandydatów do Oscara.
No na pewno stali bywalcy. Natomiast nazwisko reżysera, czyli Nikolaj Arcel, możecie kojarzyć z takiego filmu sprzed dekady, czyli Kochanek Królowej, w którym również w roli głównej był Mads Mikkelsen. Więc tutaj się panowie ewidentnie polubili. Niestety ten reżyser nie jest dla mnie gwarancją fantastycznego seansu, ponieważ ma na koncie także takie rzeczy jak Mroczna Wieża, ta amerykańska, czy tam zalew różnego rodzaju kryminałów, takich ze średniej półki bym powiedział.
Ale wiadomo, jak widzimy Madsa w obsadzie, tym bardziej w głównej roli, no to idziemy do kina, tak? Natomiast jeżeli szukacie czegoś do obejrzenia w domu, na własnej kanapie, to mamy dla Was propozycję od partnera dzisiejszego odcinka, czyli telewizji AMC. Już w najbliższy czwartek, czyli 21 marca o godzinie 22 na kanale AMC będziecie mogli obejrzeć pierwszy odcinek drugiego sezonu serialu Szepty Mroku.
I to jest przede wszystkim propozycja dla tych, którzy lubują się w takich klimatach thrillera noir, w nieco westernowym sosie, albo na przykład w pamięci macie jeszcze Czas Krwawego Księżyca Martina Scorsese, no to myślę, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. A za całość, za produkcję tego serialu odpowiada m.in. George R.R. Martin oraz Robert Redford.
Akcja serialu rozgrywa się na początku lat 70. w Arizonie, na terenach należących do plemienia Navajo, co jest dość ważne dla tego serialu, ponieważ wszystko będzie się obracać wokół spraw prowadzonych przez plemienną policję.
Jeżeli widzieliście pierwszy sezon, to bohaterowie tego pierwszego sezonu, czyli porucznik Liphorn oraz jego zastępca, który w tym sezonie staje się już prywatnym detektywem, będą prowadzić dwa osobne śledztwa, które z czasem zaczynają się zaskakująco łączyć. Drugi sezon serialu Szepty Mroku będzie mieć 6 odcinków i będą się one ukazywać co tydzień w czwartki na kanale AMC o godzinie 22.
I spokojnie, jeżeli przegapicie jakiś odcinek, to co czwartek o 21 przed premierą nowego odcinka będzie powtórka poprzedniego. Jeżeli temat Was zainteresował, to oczywiście wszystkie niezbędne informacje znajdziecie w opisie pod tym odcinkiem, jak zwykle.
A my wracamy do recenzji Bękarta, bo jest o czym gadać.
I ja się przyznaję, że czasami do takich filmów kostiumowych, historycznych trochę podchodzę z pewną rezerwą.
Z dystansem.
Zawsze się boję, że będzie to zbyt rozciągnięte i zbyt epickie, jak na moje upodobania, ale nie w tym przypadku.
Bo uwaga, ten film to jest pełnoprawny, rasowy western, tylko z Danii.
Więc bardziej Northern?
No, Eastern. Głównym bohaterem tej opowieści jest weteran wojenny o nazwisku Ludwig Keilen, który postanawia sobie, że od tego momentu jego najważniejszym celem życiowym będzie ujarzmienie wrzosowisk, które dotychczas uchodziły za takie, na których nic nie wyrośnie.
Zresztą sam król chciał, żeby były kolonizowane tamte nieżyzne rejony Jutlandii, w związku z czym trochę ten cel wpisuje się w królewski program, powiedzmy, kolonizowania tych ziem, a nasz główny bohater robi to dlatego, żeby dostać tytuł szlachecki.
I taki jest bezczelny, że to jest jego warunek, że on się zajmie tymi ziemiami, jeżeli zostanie szlachcicem w nagrodę. Problemem okazuje się nie tylko sama ziemia i walka z naturą, ale także pewien szlachcic, który rości sobie prawa do tych ziem, który uważa, że te ziemie należą do niego i to jest niejaki Schinkel.
Det er Schinkel. Det er Schinkel. Undskyld.
Oczywiście zaczyna sobie rościć prawa do tych ziem dopiero w momencie, kiedy się okazuje, że nasz główny bohater coś tam buduje.
I że się wprowadził bardzo, bardzo niedaleko i będzie mu przeszkadzać. I żeby krótko opisać wam, z jaką postacią będziemy mieć tutaj do czynienia, to myślę, że idealną referencją będzie tutaj Bartek Gelner z 1670.
Albo Piotr Pacek z Kosa.
Ewentualnie.
Swoją drogą. Kos i Bękart mają sporo wspólnego ze sobą.
Mają elementy wspólne. Zdecydowanie.
W każdym razie totalny dupek oczywiście i wszyscy widzowie wiedzą od razu, po której stronie tutaj trzeba być.
Od pierwszej sceny. Ta postać to jest taka narośl, to jest taki niechciany sąsiad, który będzie patrzył na każdy wasz błąd i co chwilę będzie się pojawiać, żeby przeszkodzić wam w tym, co właśnie robicie.
A przy okazji ma niewspółmierną władzę.
Na nieszczęście nasz główny bohater jest tak zdeterminowaną postacią, że jest absolutnie nieprzekupny, nie da się go przekonać do swoich racji. On będzie trwał przy swoim zdaniu, dopóki nie osiągnie zamierzonego celu.
Jeg arbejder for kongen.
No ale jak okiełznać tę ziemię w pojedynkę? No nie da się, więc będą potrzebni do tego ludzie. I Ludwik będzie na różne sposoby próbował właśnie sprowadzić osadników, sprowadzić ludzi, którzy zamieszkają to jego miasteczko przyszłe, które tam będzie właśnie kolonią królewską.
Ale też w jego gospodarstwie, tak to nazwijmy, pojawiają się osoby, które być może nie powinny się tam znaleźć, bo są zbiegami, bo są włóczęgami, bo no nie powinno ich tam być generalnie. Zdarzają się też bandyci okoliczni i pewnie gdyby król wiedział, co się tam dzieje, to nie byłby zbyt zadowolony. Ale za to my będziemy.
To, co ogromnie podoba mi się w tym filmie, to to, w jaki sposób on wykorzystuje takie dobrze nam znane archetypy.
Mhm.
Nie stereotypy, tylko właśnie takie klasyczne figury.
Chociażby z tego względu, że ten główny bohater to jest taki typ pokroju trochę Clint'a Eastwooda, taki małomówny, w którego spojrzeniu siedzi absolutnie wszystko. I też mam takie poczucie, że Mads Mikkelsen im starszy jest, tym więcej jest jeszcze wypisane na jego twarzy.
I w ogóle też taką energię łatwo uwalnia.
Mało tego, tutaj dochodzi w pewnym momencie do takiego małego przeskoku czasowego i też twórcy nie pokusili się nawet o żadną charakteryzację, bo ten człowiek potrafi to zagrać, że się zestarzał 10 lat czy ileś tam.
Można? Ale faktycznie Mads jest tutaj takim typowym bohaterem westernu, który zdecydowanie bardziej stawia na działanie niż na mówienie.
Ciężko mu przychodzi mówienie o emocjach, a szczególnie już kiedy ma do czynienia z kobietami.
I to jest kolejna świetna sprawa w tym filmie, czyli Anna Barbara.
Świetna postać.
Świetna postać, napisana od początku do końca tak, jak ja bym chciała, żeby była. Mamy pewną rzecz w finale, o której nie będziemy mówić, ale miałam takie poczucie w 3/4 filmu, że chciałabym, żeby to się wydarzyło w ten sposób, ale pewnie się tak nie wydarzy, a jednak się wydarzyło.
No nie będziemy do niej. Graliście w Red Dead Redemption 2? Jeżeli kojarzycie postać Sadie Adler, to myślę, że będziecie zadowoleni z drogi tej bohaterki. Natomiast to, co jest absolutnie fantastyczne, to że ta postać Anny Barbary, jest prowadzona w taki sposób, że ona na początku stanowi pewnego rodzaju tło, taki dodatek, taką strzelbę Czechowa, zresztą tutaj jest ich cała masa w tym filmie, coraz większą część ekranu przejmuje dla siebie i staje się naprawdę ważną postacią.
Dodatek?
I uwielbiam tę drogę, w jaki sposób ona tutaj jest zaplanowana, rozplanowana, rozpisana, bo to wszystko jest bardzo precyzyjne i wystarczy czasami jedna czy dwie sceny i my już widzimy, że odbija to wszystko w nieco inne rejony. I tak jest w zasadzie z wszystkimi.
Tak. I też chciałabym tutaj wyszczególnić postać tej dziewczynki, która pojawia się w życiu naszego bohatera, która właściwie jest sierotą przejętą właśnie przez tych bandytów włóczęgów i poza tym, że ona ma w sobie mnóstwo uroku i w ogóle jest świetnie zagrana, to jest taka rezolutna dziewczynka, to mam też poczucie, że dzięki temu, kiedy bohater tłumaczy jej pewne rzeczy, to my też to naturalnie łapiemy, a nie jest to takie ekspozycyjne, a powiedzmy widzowi, co się teraz wydarzy.
Mhm. Mhm. Tak, i różne motywy, które się pojawiają, potem też przepięknie wracają i też stanowią klamrę dla tej opowieści. Bo tak naprawdę to jest historia przede wszystkim o próbie ujarzmienia natury, ale też o ustawieniu odpowiednich priorytetów życiowych.
O, tak. I też o walce ego.
Tak.
Ego z ego i z własnym ego.
Mhm.
Bo żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że ten bohater, którego mamy, jest krystaliczny i nie będzie podejmować złych wyborów z perspektywy widza.
Nieskazitelny.
Bo my oczywiście...
Zresztą on jest postawiony wielokrotnie tutaj przed wyborem.
Tak, i my oczywiście skłaniamy się ku pewnym rzeczom jako osoby oglądające i mamy takie nie, nie, nie rób tego, ale wiemy, że musi to zrobić, żeby ta droga była pełna.
Mhm. Nie ma takich miejsc w scenariuszu, które byłyby niepotrzebne, które byłyby zbędne i które rozwadniałyby tę opowieść. Tutaj wszystko jest po coś. I absolutnie uwielbiam to, jak skonstruowany jest ten scenariusz, ale też przede wszystkim w jaki sposób reżyser wyciąga te wszystkie najważniejsze elementy z niego, żeby one stanowiły ten pierwszy plan.
Tak, i jednocześnie ja nie uważam, że ten film opowiada o czymś, o czym nie opowiedział nigdy żaden film ani żadna książka.
Tak, tak.
Wręcz przeciwnie, ale robi to w taki sposób, że jest to po prostu przyjemne do oglądania, że chce się to oglądać, że można odnieść jakieś swoje doświadczenia do doświadczeń bohaterów, bo one są na tyle po prostu tak, a jednocześnie takie intensywne.
Uniwersalne? I też fantastyczne jest to, że reżyser tutaj z taką pewnością daje nam takie satysfakcjonujące sceny. I on dobrze wie, że one wywołają konkretny efekt.
To jest taki satysfakcjonujący film, szczególnie na poziomie konkretnych sekwencji, które zatrzymują się w tym i w tym momencie.
I bohaterów.
I jedna scena dla mnie to jest po prostu...
No, dużo.
Ale okej. To, co moim zdaniem zdecydowanie wyróżnia ten film spośród innych podobnych, powiedziałabym, to są krajobrazy.
Mhm.
Ten film sprawia, że ja wierzę w to, że Jutlandia jest najpiękniejszym miejscem na ziemi. Te kolory, te niebieskości wszystkie, które są tak podkręcone aż.
Mhm.
Och, pięknie to wygląda.
No, kiedy dochodzi jeszcze walka z żywiołem, to też nabiera dodatkowej mocy to wszystko. Faktycznie zdjęciowo jest absolutnie fantastycznie.
Naturalne oświetlenie, to jak ten ogień tam gra też w różnych scenach.
Mhm. I to ma też ogromne znaczenie w kontekście tej historii, no bo mówimy tutaj tak naprawdę o uprawie roli.
O uprawie ziemniaków.
Podlać ziemię tym strumieniem, to jest kartoflow.
I wizualnie można pokazać te relacje człowieka z naturą, a też z tego co wiem, to reżyser był bardzo zadowolony, że udało im się nakręcić ten film faktycznie w miejscu, w którym miały miejsce te zdarzenia, które były inspiracją do powstania książki, a potem filmu.
No to co? Piękni ludzie, piękne zdjęcia, historia, za którą chce się podążać, bohater, w którego wierzymy, któremu kibicujemy, nawet jeżeli się chwilami z nim nie zgadzamy.
I w którego oczach potrafimy się absolutnie utopić wręcz momentami.
No, ha.
Mikkelsen tutaj odwala taką kreację.
Ja myślę, że on by się mógł w ogóle w tym filmie nie odzywać.
No.
I tak by to działało. I w ogóle, bo o tym nie powiedzieliśmy nic, ale Ta chemia ekranowa między Madsem Mikkelsenem a, no nie przypomnę sobie nazwiska, aktorem grającym tego barona.
Schinkela? De Schinkela?
Wow! Każda ich scena konfrontacji to są takie iskry.
Livet er kaos. Hvorfor er det så svært for dig at acceptere?
Świetne. No i oczywiście Anna Barbara, którą kocham.
Także słuchajcie, dla mnie to jest naprawdę pełne zaskoczenie. Dawno nie widziałem filmu tego pokroju, bo trochę szedłem na film kostiumowy, a dostałem western i to w dodatku właśnie taki krwisty, taki mięsisty, jak to lubię często określać tego typu filmy. Plus Mads Mikkelsen robi tutaj absolutnie znakomitą robotę. Ja szczerze polecam. Świetny film.
Wiemy, że na pewno są osoby, które będą kręcić nosem na to już, w jakim gatunku jest ten film, ale polecam się przemóc, polecam sprawdzić.
Mhm.
Najwyżej, no trudno. 2 godziny.
Ja myślę, że mały, mały będzie odsetek ludzi, którzy stwierdzą, że nie, ten film im się nie podobał, bo on jest taki bardzo, powiedziałbym, prostolinijny, nie jest przegadany, bardzo klasyczny w duchu.
No on jest też klasyczny.
Także myślę, że to będzie duża szansa na to, że wyjdziecie z seansu zadowoleni. Więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Przypominamy Wam oczywiście o premierze serialu Szepty Mroku na AMC. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod odcinkiem. Od nas to wszystko i do zobaczenia w następnych.